To moje miasto, miasto w nim ja. To moje miasto, miasto w nim ja. To moje miasto, miasto w nim ja.
Podajcie nazwę uczelni, na jakiej ukończył Wydział Lekarski dr Troczewski.
To moje miasto,
Cesarski Uniwersytet Warszawski.
Dokładnie. Z jakim wydarzeniem kojarzy Wam się data 22 września 1928 roku? Jak miał na imię ojciec doktora Troczewskiego?
Antoni.
Tak.
Numer 2.
Tak, dokładnie. W czasach studiów dr Troczewski działał w organizacji młodzieżowej związanej z ruchem narodowym. I druga runda pytań.
Zespół Szkół nr 1 w Krośniewicach.
W 1919 roku za zasługi dla miasta dr Troczewski został w specjalny sposób wyróżniony. Głośniej.
Na głównym cmentarzu.
Możemy uznać.
Możemy uznać, to parafialne.
Tygodnik Kutnowski.
Tak, zgadza się. Który czołowy polski polityk przedstawiony na fotografii numer 1?
2 wrzesień, przepraszam, 20 grudnia 1908.
Prosimy o podanie odpowiedzi.
1908.
To jest rok 1904. W latach 1905-1914.
Antoni Troczewski.
Nie, chodzi o Kazimierza Kahla.
Prosimy o podanie odpowiedzi.
Nie znamy.
Był lekarzem weterynarii.
Zespół Szkół w Żychlinie.
No tutaj zabrakło jednego punktu. No ale to już po czasie trochę. No zupełnie.
Zgadza się.
9 września 1919.
Zgadza się. Czy doktor Troczewski? Zgadza się.
Niestety przykro mi, ale tytułu nie pamiętam.
Chodziło o Ignacego Jasiukowicza.
Więc odpowiada następna szkoła w kolejności. To tyle, jeżeli tytułem wyjaśnienia. Zapraszam prowadzącą, tak? Panią prowadzącą, o, już jest.
Prosimy o odpowiedź. Dyplom pamiątkowy.
Odszedł m.in. dotychczasowy sekretarz Józef Karol Matyas, który założył własne pismo. Jak ono się nazywało?
Głos Kutnowski.
Zgadza się.
Doktor Antoni Troczewski.
Nie, był to starosta Franciszek Pirożek. Zapraszam jury na naradę w celu ustalenia wyników konkursu. Państwa w oczekiwaniu na ostateczny werdykt.
Że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie, a wszystkie rzeczy, które tutaj znałem, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie. Wejść tam nie można, ale jest na pewno, gdybyśmy lepiej i mądrzej patrzyli, jeszcze kwiat nowy i gwiazdę niejedną w ogrodzie świata byśmy zobaczyli.
Miłość to znaczy popatrzeć na siebie, tak jak się patrzy na obce nam rzeczy, bo jesteś tylko jedną z rzeczy wielu, a kto tak patrzy, choć sam o tym nie wie, ze zmartwień różnych swoje serce leczy, ptak mu, drzewo mówią przyjacielu.
Dla uregulowania stanu własnościowego w sierpniu 1906 roku budującą się szkołę przekazano miejscowemu Kołu Polskiej Macierzy Szkolnej jako instytucji posiadającej osobowość prawną.
Prezesem towarzystwa wybrano doktora Troczewskiego. Również w roku 1914 dzięki wsparciu rodziców szkoła była rozbudowywana. Jednak działania te przerwał wybuch I wojny światowej. W 1916 roku młodzież pierwszy raz brała udział w obchodach Świąt Narodowych, w rocznicę Powstania Styczniowego i Konstytucji 3 maja.
A pani dyrektor poproszę o wręczenie nagród pocieszenia. I poprosimy oczywiście opiekuna, panią Grażynę Grabaricką.
Przypomnę jeszcze raz, że te nagrody fundowane są przez Urząd Miasta Kutno i Starostwo Powiatowe w Kutnie. Razem z opiekunem, z panią Renatą Mulewicz-Garstka. Razem z opiekunką, panią Magdaleną Śnieć, zapraszamy. A o wręczenie nagród poproszę wiceprezydenta miasta Kutno jeszcze raz.
Ja bym miała jeszcze taką prośbę. Panie dyrektorze Antoniak, mogę prosić, bo pan był tym dyrektorem szkoły, który zainicjował działania doprowadzające w efekcie do nadania szkole imienia doktora Antoniego Troczewskiego. Bardzo proszę.
Tak, jeżeli chodzi o nagrody, to dla nauczycieli, opiekunów zestaw przygotowany przez Starostwo Powiatowe, długopisy, do tego jeszcze dodatkowo voucher. Do biblioteki przekazać proszę.
Patron znany czy nieznany? Władzom samorządowym, wszystkim gościom, sponsorom, uczniom dziękujemy za przybycie. Na zakończenie dzisiejszej uroczystości w imieniu Dyrekcji Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 zapraszam wszystkich na słodki poczęstunek przygotowany przez uczniów i nauczycieli naszej szkoły, a ufundowany przez Radę Rodziców.
Kutnowskie Towarzystwo Historyczne po raz drugi w tym roku przeprowadziło edycję konkursu o patronie szkoły. Dzięki inicjatywie członka Kutnowskiego Towarzystwa Historycznego, pana Piotra Bielickiego, dziś mógł odbyć się konkurs poświęcony Antoniemu Troczewskiemu, honorowemu obywatelowi miasta Kutna. I konkurs ten miał na celu i kolejne edycje mają na celu przybliżenie postaci patronów szkół kutnowskich i szerzenie wiedzy na ich temat. Spodziewaliśmy się licznego udziału i tak też się stało. Nasze oczekiwania nie zostały zawiedzione. Cieszymy się również zakresem wiedzy młodzieży, bo dziś ten konkurs udowodnił, że młodzież interesuje się historią, interesuje się postaciami związanymi nie tylko z ich szkołą, ale i z historią miasta. Dzisiejszy konkurs stał naprawdę na wysokim poziomie i udowodnił, że ta wiedza naprawdę jest młodzieży bardzo duża. No, wygrać musiała jedna drużyna, tak się złożyło, że jest to drugie liceum imienia Kasprowicza w Kutnie. Gratulujemy zwycięzcom i mam nadzieję, że w przyszłym roku ten konkurs będzie również stał na wysokim poziomie.
Oczekiwaliśmy tego, żeby dać dobre świadectwo naszej szkoły, żeby się nie skompromitować i żeby przede wszystkim przejść do tego ścisłego finału, co nam się udało i z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Przygotowywaliśmy się do tego konkursu od momentu, kiedy było wiadomo, że przechodzimy już do tego właśnie drugiego etapu. No i to tutaj właśnie taki rezultat przygotowań. Pierwsze miejsce.
Miejsce zajął zespół szkół nr 1 w Krośniewicach, reprezentowany przez Patryka Pawłowskiego i Wojciecha Miszczaka, a opiekunem była pani Renata Bulewicz-Garstka. Drugie miejsce zespół szkół nr 1 imienia Stanisława Staszica w Kutnie, reprezentowany przez Konrada Kusiaka i Wojciecha Bilickiego, a opiekunem pani Magdalena Śnieć. A pierwsze miejsce zajął drugie liceum ogólnokształcące imienia Jana Kasprowicza w Kutnie, reprezentowane przez Cezarego Grzyba i Adriannę Kruszyniak, a opiekunem był Artur Ciurlek.
A mówił?
Piotr Bilicki.
Przygotowań. Pierwsze miejsce.
To moje miasto, miasto w nim ja.